Zobaczcie, kochane dzieci, co ja dzisiaj tutaj mam. Mam obrazek, na którym są różnego rodzaju pojazdy, różne pojazdy. Niektóre z nich latają, niektóre pływają, a niektóre jeżdżą. Czy wiecie, który lata, który pływa, a który jeździ? Tak, na pewno już wiecie. A jak nie, to dzisiaj poznamy te pojazdy. Wyciągam pierwszy klocek. O, co to jest? Taki czerwony samochód. Czy wiecie, jak ten samochód się nazywa? Wóz strażacki. To jest wóz strażacki. Strażacy jadą gasić pożar tym wozem. Ijo, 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 tak szybko jadą. Ijo, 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 ijo. Szybko jadą, wszystkie samochody muszą zjeżdżać z drogi, bo jedzie straż pożarna. Gdzie ta straż pożarna pasuje? Tu na piasku? Nie. Tutaj? Nie, trochę za, trochę za, za małe miejsca. Tu też nie, tu nie, tutaj nie, przecież tu jest, tu są chmurki, tu są, tutaj coś leci. A tu jest woda, tutaj coś pływa. O, tu, wspaniale. Stru- wóz strażacki jedzie po drodze. Co ja tu następnego wyciągnę? Co to jest? Wywrotka. Patrzcie, jaka pomarańczowa, jaka wielka. Gdzie ta wywrotka pasuje? Tu? Tu? Nie. Może tu? Nie, tutaj też nie, tu też nie. O, tu na piasku. Tak, wywrotka. Wywrotka pełna piasku. Gdzie ona jedzie? Gdzieś pewnie będzie coś się budowało. Więc na budowie najczęściej są właśnie takie wywrotki. Przywożą piasek, wywożą piasek. Taka wywrotka. O, a to? Czy poznajecie? Co to jest? Statek, tak, statek. Taki niebieski. I ma koło ratunkowe tutaj. I ma kajutę pomarańczową. I cały jest niebieski. Gdzie ten statek? Czy statek fruwa? Lata statek? Nie. Czy statek może jechać po, po takim moście? Też nie. Statek będzie pływał po wodzie. Tutaj on musi pasować. Tu pasuje. Wspaniale. Układamy dalej? Ciekawe, co teraz wyciągnę.
O, co to jest? Czy znacie już ten pojazd? Zobaczcie. Lokomotywa, tak. Taka zielona i czerwona. Cała jest zielona, ale ma okno i ma ten cały przód czerwony, widzicie? Lokomotywa. I ma jeszcze czarne koła. Gdzie ta lokomotywa? Tu nie. Tu? Tu też nie. Tu są chmury, tu coś leci. A lokomotywa przecież jeździ. Tu, po moście jeździ. O, odwrotnie, muszę ją przekręcić. Tak jest dobrze. Dziękuję, że mi tak pomagacie. Jeszcze brakuje czegoś? Chodźcie, policzymy, ile klocków jeszcze brakuje. Jeden, dwa, trzy. Trzy klocki jeszcze musimy wsadzić w odpowiednie pole. Pomożecie mi? O! Co to? Taki niebieski samochód. I też ma tutaj u góry, ma takie światełko, co miga. I też ten samochód robi taki dźwięk. Ijo, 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 ijo. I jedzie szybko i wszyscy muszą zjeżdżać z drogi, bo gdzieś się spieszy. Co to za samochód? Policja, tak. Policja pilnuje porządku i tak szybko jeździ sobie drogą. Kogoś tam gonią. O, muszę chyba przekręcić. O, w ten sposób, tak, policja. Wóz policyjny. Mamy jeszcze dwa pola do ułożenia. To i to. Zobaczcie, co to jest za samochód. Taki biały. I tu na takim kółku ma biały krzyżyk. I też robi ijo, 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 ijo. Co to, co to tak pędzi? Karetka pogotowia, tak. Pędzi do chorego i jedzie, wiezie go do szpitala. Chyba słyszeliście już nieraz taki, jak karetka pogotowia tak wyje. Ijo, ijo i wszyscy też zjeżdżają z drogi. Tak samo jak wóz strażacki i policja. I tu będzie karetka pogotowia. Wspaniale, już mamy ułożony cały obrazek. Nie, nie cały? Brakuje jeszcze czegoś? A czego? A, tutaj coś leci. Poczekajcie, sprawdzę, czy mam jeszcze jeden klocek. Oj, zapodział się mi tutaj taki klocek. Patrzcie, co to jest? Co to jest? Samolot, tak! Samolot leci.
Gdzie on leci? W powietrzu, leci wysoko, wysoko. I tutaj jest niebo, chmurki i tu go wstawimy. Samolot. Zobaczcie, ten samolot jest biały i ma taką żółty pasek, ma taki i czerwony pasek. Tutaj ma niebieskie i tu dziób ma też czerwony ten samolot. Ale wam się u- udał dzisiaj obrazek. Powtórzymy jeszcze raz te pojazdy? To zacznijmy tu od dołu. Statek pływa po wodzie. Wywrotka jeździ po piachu tutaj i później jedzie gdzieś na budowę. Tu jest karetka pogotowia, karetka. Ijo, ijo. Tu jest wóz policyjny, samochód policji. Tu strażacy jadą gasić pożar. Taki czerwony, wielki wóz. Tu lokomotywa jedzie po moście. Czu, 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 czu. I tu na końcu, patrzcie, samolot leci. Widzieliście już kiedyś samolot? Jak leciał? Nie? To poproście, mamusia wam pokaże. Tak dużo samolotów czasami lata po niebie. Podobał wam się ten obrazek?